Witajcie, z tej strony Sebastian, jest piątek, godzina 17. Który dzisiaj już jest w ogóle, nie wiem, 8 marzec dzisiaj, 8 marzec.
Ósmy przecież Dzień Kobiet.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet przy okazji. I wychodzimy na chwilkę z domu, idziemy na basen, zobaczymy, jaka temperatura wody jest. Zabieram ze sobą termometr. Na zewnątrz jest 26 stopni. Biorę też ze sobą GoPro, może jakieś ujęcie tam w wodzie zrobię. I chcę sprawdzić, jaka temperatura wody, ponieważ chciałbym nagrać w końcu ten filmik o snurkowaniu. I potrzebuję się wtedy wykąpać. I potrzebuję <laughs> wykąpać się, potrzebuję zanurkować w basenie, żeby sprawdzić pewną moją teorię. No i zobaczymy, czy woda się już do tego nadaje. Aczkolwiek przyznam, że okej, można chodzić bez koszulki, ale jakoś specjalnie ciepło teraz nie jest. I może nie będziemy włączać kamery, pokażemy wam, jak wygląda droga na basen tutaj. Ale tupiemy Aguś. <laughs>
Tak, ty szczególnie w tych japonkach tuptasz.
O, ja nienawidzę Japonek, ale na basen nie ma nic lepszego tak naprawdę.
No tak. Myślę, jak go tu strollować, ale jeszcze nie mam pomysłu.
Mam nadzieję, że nikogo nie będzie na tym basenie.
Co?
Mam nadzieję, że nikogo nie będzie. Idziemy na ten czy na ten drugi?
Ten drugi jest tam, no nie? A tamten drugi jest chyba ładniejszy.
To może pokażemy oba.
Dobra.
Ten jest bardzo mały, jak widać. To może jeszcze rzucimy okiem na ten drugi.
Ale tu sprawdźmy temperaturę w tym i w tamtym.
Ale to będę chciał wejść do wody, wiesz, to wybierzemy jeden z basenów i tam sprawdzimy temperaturę.
Aha, dobra. Ach, te łydki.
Jakie wrota! <laughs>
Tak, Gwiezdne wrota.
Pokażesz mi, Aguś?
No.
No ten, jak widać, jest troszkę większy. No to może włączymy jakąś pauzę, albo od razu pokażę temperaturę wody. I najpierw pokażę, jaka jest temperatura na zewnątrz teraz. Jest jakieś 75 Fahrenheitów.
Mhm.
Potem napiszemy, ile to wychodzi w Celsjuszach. Ale już, zobaczmy, ile wody.
Aż mi wpadł taką mrozową.
No spada, na chwilę obecną jest poniżej 70. Schodzi do 60 Fahrenheitów. I tak jak mówię, w opisie albo nie, no tutaj postaram się jakoś wkleić, ile to wychodzi w Celsjuszach. No okej, powiedzmy, że to jest jakieś 65 Fahrenheitów. Poczekam jeszcze chwilkę. No 65. Teraz włączymy na chwilkę tą kamerkę GoPro, ponieważ chcę zobaczyć, jaka jest przezroczystość wody tutaj. Ja wiem, że ten basen nie był dawno czyszczony, czy woda nie była wymieniana pewnie od dłuższego czasu, ale sprawdzimy, jaka jest... Sprawdzimy, jak ta woda jest tutaj przezroczysta. Okej, co kamerka chodzi i za chwilkę się tutaj... Ej! A!
<laughs> Chyba tego się nie spodziewałam. No to strollowałam.
Aguś, ta woda jest zimna. O!
Opowiedz o swoich wrażeniach. <laughs>
Nie będzie seksu przez miesiąc. O Boże. A tam jeszcze jakiś człowiek mnie nagrywa.
No i mamy mokrą kurę. Kurczaka znaczy się.
O. Tak, tylko że jeszcze ktoś tam z balkonu mnie obserwuje.
Tak.
<laughs> Wiesz co, ten ja...
Dobra, chodź, bo się przeziębisz.
Nie no, nie, czekaj, wyłączę tą GoPro. Okej, to kamerka chodzi i za chwilkę się tutaj... Ej! O! O fuck! Aguś, ta woda jest zimna. O.
Powiedz o swoich wrażeniach.
Nie będzie seksu przez miesiąc. O Boże. A tam jeszcze jakiś człowiek mnie nagrywa.
No i mamy mokrą kurę. Kurczaka znaczy się.
Tak, tylko że jeszcze ktoś tam z balkonu mnie obserwuje. Wiesz co, ten ja...
Dobra, chodź, bo się przeziębisz.
Nie no, nie, czekaj, wyłączę tą GoPro. Nie ma to jak mieć trolla zamiast żony, cholera. <laughs> Ja jestem dobry w trollowaniu, ale teraz to Aguś przegięłaś. <laughs> Ja żartuję. To taka jeszcze szybka informacja.
Dzisiaj jest piątek, jak wspominałem wcześniej. Nie wiem, czy jutro jadę na statek, czy nie. Prawdopodobnie tak, ale umówmy się w ten sposób, że jeżeli chodzi o jutrzejszy turniej, w przypadku gdyby był na statku, turniej w League of Legends i tak się odbędzie, ale nie będzie streamowany. Jeżeli będę w domu wtedy, to będę streamował ten turniej, na który Was serdecznie zapraszam. To jest ostatnia część eliminacyjna. Co oprócz tego? Oprócz tego no, mam w najbliższym czasie kilka innych wyjazdów. Właśnie pierwszy będzie prawdopodobnie w sobotę, drugi w poniedziałek, kolejny gdzieś tam w Peru, potem jeszcze jest planowana Brazylia, Chiny. Nagle mnóstwo tutaj pracy mi się znalazło. Do Pensylwanii też będę leciał, ale musiałem to przełożyć, ponieważ nałożyło mi się kilka projektów. I co oprócz tego? Korci mnie nagrać taki zwyczajny odcinek, w którym podzielę się z wami takimi wrażeniami, czyli jak to się tutaj mieszka w Houston, jak to się mieszka w Stanach Zjednoczonych, ale chcę to zrobić na live'ie, czyli chyba czas wrócić do live'a. I też taka szybka informacja dla was. Ja ostatnio zaczynam
Pójdź, bo zmarzniesz.
streamować gry, powiedzmy tam Shootmania, League of Legends i to wynika z tego, i ja chcę tego live'a prowadzić podczas streamowania gier. Wynika to z tego, że na Twitchu nie można już prowadzić takich zwyczajnych vlogów, tylko to muszą być gry. Mam więc zamiar grać i w tym samym czasie rozmawiać z wami na TeamSpeaku i odpowiadać na wasze pytania. Jeżeli więc chcecie wziąć udział w live'ie, live'y będą prawdopodobnie bardzo często, dlatego że często będę streamował, a każdy taki stream to jakby nie patrzeć live. To zapraszam was na kanał twitch.tv/egamestvs, dlatego że właśnie chcę połączyć jedno z drugim, czyli streamować grę i w tym czasie prowadzić live'a. No to tyle to.
No, to zmykamy, bo się <laughs> zimno ci.
No, zmykamy, bo się jeszcze przeziębię.
No.
W takim razie dziękuję wam bardzo za wspólny wypad na basen.
<laughs> No.
Nie wziąłem termometra, teraz się wrócę po termometr. Jaka temperatura była?
Aha.
Aha, i te temperatury, tak jak mówię, wkleimy wam na filmie, żebyście nie musieli sobie przeliczać. Trzymajcie się i do zobaczenia.
No daj.
Hej.